Dzień dobry albo nawet i dobry wieczór Państwu szanownemu. Samolot Su-34 to maszyna przeznaczona do wykonywania różnorodnych zadań, która generalnie przed wybuchem wojny na Ukrainie cieszyła się jak najlepszymi opiniami personelu latającego i technicznego. Samolot Su-34 powstał w oparciu o samolot Su-27 Flanker, natomiast względem swojego protoplasty Su-34 ma szerszą kabinę z miejscami dla dwóch członków załogi, których fotele umieszczone są obok siebie. Podstawowym przeznaczeniem samolotu pozostaje wykonywanie ataków na cele naziemne i morskie. Samolot jest również przeznaczony do uczestnictwa w lotach indywidualnych i grupowych zarówno w dzień, jak i w nocy, w każdych warunkach pogodowych oraz nieprzyjaznym środowisku nasyconym środkami obrony przeciwlotniczej nieprzyjaciela i środkami walki elektronicznej, a także do prowadzenia lotów rozpoznawczych. Rosjanie jeszcze przed wybuchem wojny na Ukrainie deklarowali, że samoloty Su-34 zostaną przez nich wykorzystane do zastąpienia samolotów Su-24 oraz bombowców dalekiego zasięgu Tu-22M, które traktowane są już jako sprzęt przestarzały. W ramach programu rozwojowego samolotu Su-34 przewidywano stworzenie odrębnej wersji przeznaczonej do prowadzenia walki radioelektronicznej, ale nie zostało to zrealizowane. Pod wpływem doświadczeń zebranych w trakcie walk w Gruzji i Syrii, do których to samoloty Su-34 zostały wykorzystane, w czerwcu 2022 roku rosyjskie siły powietrzno-kosmiczne otrzymały kolejne samoloty pochodzące z trzeciego zamówienia złożonego przez rosyjskie Ministerstwo Obrony. Samoloty te zostały zbudowane według nowego standardu Su-34M. Pierwsze samoloty w tej odmianie zaczęły trafiać na wyposażenie 277. Pułku Lotnictwa Bombowego. Jednocześnie została złożona kolejna oferta na produkcję samolotów Su-34, które podczas wojny na Ukrainie wykorzystywane są do prowadzenia operacji bojowych nad pierwszą linią frontu i bezpośrednim zapleczem frontu. W listopadzie 2022 roku Rosjanie wprowadzają do służby kolejną partię samolotów Su-34, tym razem w zmodernizowanej wersji Su-34M.
Kolejna partia zmodernizowanych samolotów zostaje wprowadzona do służby w siłach powietrzno-kosmicznych Federacji Rosyjskiej pod koniec grudnia 2022 roku. W tym momencie łączna liczba wyprodukowanych samolotów Su-34 wszystkich odmian dochodzi do 153 sztuk. Kolejne partie samolotów zostają dostarczone w czerwcu, październiku i listopadzie 2023 roku, a potem w kwietniu, czerwcu, wrześniu, październiku, listopadzie i grudniu 2024 roku, przy czym w ciągu całego roku dostarczonych zostało nie mniej niż 10 samolotów. Pierwsza dostawa z 2025 roku obejmuje dwie maszyny, które trafiły do rosyjskiego lotnictwa wojskowego 18 kwietnia. Samoloty wykorzystywane są od samego początku wojny na Ukrainie i trzeba powiedzieć, że wojna na Ukrainie, najdelikatniej mówiąc, nie jest dla nich najlepszym czasem. Wszystko to z powodu narastającej fali strat samolotów Su-34, które spadają coraz częściej i częściej, a ostatnio były nawet zniszczone na lotnisku. Maszyny tego typu padają ofiarą zarówno systemów obrony przeciwlotniczej produkcji zachodniej, jak również ręcznych wyrzutni pocisków przeciwlotniczych, takich jak sprowadzone z zachodu Stingery, czy produkowane na wschodzie i pamiętające niekiedy czasy Związku Radzieckiego zestawy Igła. Natomiast pewne problemy z samolotami Su-34 występowały już znacznie wcześniej. Pierwszy samolot został poważnie uszkodzony 4 czerwca 2015 roku, gdy stosunkowo nowa maszyna Su-34 zsunęła się z pasa startowego i przewróciła, gdy spadochron nie otworzył się przy lądowaniu. Mowa oczywiście o spadochronie hamującym, który jest używany w samolotach naddźwiękowych, niektórych do skrócenia drogi hamowania. Nikt nie został ranny, samolot został przewieziony na pokładzie transportowego Antonowa An-124 do zakładów w Nowosybirsku, gdzie został stosunkowo szybko naprawiony i przywrócony do służby. Wypadek tego typu nie powinien budzić większego zaskoczenia. Tego typu sytuacje zdarzają się w przypadku każdego samolotu. 18 stycznia 2019 roku dwa samoloty Su-34 zderzyły się w powietrzu podczas wykonywania lotu szkoleniowego. Dwóch pilotów zginęło, loty zostały zawieszone. 6 września 2019 roku doszło do kolejnego zderzenia się dwóch samolotów Su-34 w powietrzu. Tym razem jednak winę za te wydarzenia ponosiły załogi, które nie przestrzegały zasad bezpieczeństwa. Kolejny samolot Su-34 rozbił się 21 października 2020 roku w obwodzie chabarowskim. Kolejna maszyna tego typu rozbiła się podczas lotu szkolnego 17 października 2022 roku na dziedzińcu kompleksu mieszkalnego w rosyjskim mieście Jejsk. Wówczas podano, że przyczyną utraty samolotu był pożar silnika podczas startu, ale pojawiały się też głosy, że jest to zasługa ukraińskich dywersantów. Czy naprawdę? Trudno powiedzieć.
Kolejne zdarzenie z udziałem samolotów Su-34 miało miejsce 20 kwietnia 2023 roku podczas lotu nad Biełgorodem, gdy doszło do zrzucenia ładunku bojowego nad kontrolowanym przez Rosjan miastem. Eksplozja uszkodziła szyby, samochody i pozostawiła krater o średnicy 20 metrów. Trzy osoby zostały ranne. 20 września 2023 roku samolot Su-34 z numerem bocznym czerwony 05 i rejestracją FR 95806 rozbił się w obwodzie woroneskim w Rosji. Obaj piloci katapultowali się bezpiecznie. 10 czerwca 2024 roku podczas lotu szkoleniowego w górach Osetii Północnej doszło do katastrofy samolotu Su-34, w wyniku której zginęli obaj członkowie załogi. Do tej dość długiej listy wypadków i katastrof czy zdarzeń lotniczych z udziałem samolotów Su-34 od paru dni można doliczyć jeszcze jeden wypadek, który miał miejsce w obwodzie niżno-nowogrodzkim, gdzie podczas lotu szkoleniowego doszło do awarii systemu wypuszczania podwozia. Obaj członkowie załogi katapultowali się. Pilot został następnie podjęty i nie odniósłszy żadnych obrażeń, został przywrócony do służby, natomiast nawigator odniósł poważne obrażenia wewnętrzne i zmarł w ich skutek. Jak widać, wypadki z udziałem samolotów Su-34 stają się coraz powszechniejsze w tym miejscu i tak pominięte zostały już przypadki zestrzelenia czy zniszczenia samolotów Su-34, do których doszło na skutek działań bojowych prowadzonych na Ukrainie, bo lista strat byłaby znacznie dłuższa i obejmowałaby około 30 samolotów, które zostały zniszczone lub uszkodzone. Warto dodać, że jak do tej pory zgłoszono co najmniej kilka przypadków, gdy Ukraińcy twierdzili, iż zniszczyli samoloty Su-34, ale nie zostały te straty w żaden sposób potwierdzone. Natomiast czy straty samolotów Su-34 zaczynają przekraczać dopuszczalny wszelkimi normami poziom? Zdecydowanie tak i Rosjanie doskonale zdają sobie z tego sprawę. Niestety albo stety, w zależności od tego, jak się na to spojrzy, Rosjanie nie bardzo mają wyjście i nie bardzo mogą postawić na inny typ samolotu, który byłby wykorzystywany na froncie jako bombowiec frontowy. Wynika to po pierwsze z braku innych konstrukcji zdolnych do wykonywania podobnych zadań, które byłyby dostępne w takiej liczbie i od ręki. Po drugie, jest to kwestia problemów z samolotami, których produkcja trwa już od pewnego czasu. Ale problem jest znacznie głębszy, bo systemowy. Cytując klasyka, wojna czy każde inne państwo to system. Zacznijmy od początku. W okresie po rozpadzie Związku Radzieckiego Federacja Rosyjska została z kilkoma dużymi biurami konstrukcyjnymi, które odpowiadały za produkcję samolotów w czasach radzieckich.
Pierwszym z nich i chyba najbardziej znanym było biuro konstrukcyjne MiG, które w miarę upływu czasu zostało zepchnięte do dość podrzędnej roli, jeśli chodzi o dostawy sprzętu lotniczego. Pojawiły się liczne problemy z budową i dostawą samolotów MiG-29, które w tym czasie były podstawowym produktem biura czy firmy MiG. W miarę jak pozycja biura konstrukcyjnego MiG stawała się coraz gorsza, wzmocnieniu ulegała pozycja biura konstrukcyjnego Suchoj, które wprowadziło do służby coraz to więcej samolotów Su-27 i zdobywało sobie bardzo mocną pozycję w ramach rosyjskiego lotnictwa wojskowego. Problem z samolotami Su-27 od samego początku polegał na tym, że były one projektowane i tworzone w parze z samolotami MiG-29. Te ostatnie miały być przeznaczone do działań bliżej frontu i na niższych pułapach, podczas gdy samoloty Su-27 miały realizować działania z zakresu uzyskiwania i wypracowywania sobie przewagi powietrznej, a także obrony powietrznej celów o charakterze strategicznym. Z ciężkiego myśliwca, jakim był Su-27, Rosjanie zaczęli budować samoloty do wszystkiego, bo na samoloty Su-27 szły bardzo duże zamówienia. W teorii pozwoliłoby to wszystko uprościć logistykę i generalnie byłoby całkiem dobrym rozwiązaniem, no ale w praktyce okazuje się, że jeżeli coś jest do wszystkiego, no to bardzo często okazuje się, że jest do niczego. I trochę podobnie było z samolotami Su-34, które powstały na skutek głębokiej przebudowy samolotów Su-27. Ta przebudowa była projektowana już od czasów Związku Radzieckiego, ale to sobie na razie zostawmy, bo do tego będziemy wracać. Ponieważ Suchoj w pewnym momencie wykosił konkurencję w postaci biura konstrukcyjnego MiGa, obecnie Rosjanie muszą bazować na samolotach Su. Warto również dodać, że zarówno MiG, jak również Su są połączone w ramach tzw. Zjednoczonej Korporacji Lotniczej, która odpowiada za dostawy samolotów dla rosyjskiego lotnictwa wojskowego, więc Su de facto jest monopolistą, który może sprzedać rosyjskiej armii wszystko. Jeżeli na przykład opracowaliby tekturowy samolot, który nie lata, ale jest samolotem i ktoś w Ministerstwie Obrony Federacji Rosyjskiej zdecydowałby się go kupić, to prawdopodobnie produkowaliby również i takie samoloty. Drugi problem, który pojawił się w przypadku samolotów Su-34 Fullback, to bardzo długi proces rozwojowy. Zazwyczaj wygląda to tak, że jeżeli coś ma długi proces rozwojowy, to albo stawia się temu bardzo duże wymagania i trzeba te wymagania dowieść, co nie jest od razu możliwe, Albo pojawia się drugi problem. Coś jest od samego początku nieudane. Generalnie w przypadku samolotów Su-34 Fullback pojawiła się jeszcze trzecia opcja, ale po kolei. Wyglądało to bowiem w przypadku Su-34 Fullback tak, że były to samoloty, których program rozwojowy rozpoczął się pod koniec lat 80. i trwał do początku lat 90., gdy zaczęto prowadzić działania w celu dopracowania tej koncepcji. Wówczas jednak na skutek poważnych problemów finansowych, na które natrafiła Federacja Rosyjska po rozpadzie Związku Radzieckiego, cały proces trzeba było zawiesić, a w końcu przerwać. W tych warunkach Rosjanie czekali na lepsze czasy, które nastąpiły pod koniec lat 90. i na początku nowego stulecia. Szybko okazało się, że w nowych warunkach możliwe okazało się rozpoczęcie produkcji nowych samolotów, które w rosyjskim lotnictwie miały zostać wykorzystane do zastąpienia floty starzejących się maszyn Su-24. Całkowita wymiana floty samolotów Su-24 nie została doprowadzona do końca i jeszcze po wybuchu wojny na Ukrainie Rosjanie używali samolotów Su-24 na równi z Su-34, chociaż to Su-34 był tym typem dominującym. Wracajmy jednak do Su-34. Jeżeli proces rozwojowy samolotów ciągnął się bardzo długo i najpierw był pod wieloma względami ze względów finansowych opóźniany, a potem został nagle przyspieszony, to na jaw wyszło już w momencie wprowadzenia ich do służby wiele problemów, które wcześniej były przykryte. Ponieważ samolot był potrzebny na wczoraj, więc producent musiał godzić się z pewnymi niedoróbkami czy niedogodnościami, na które de facto zamawiający się zgadzał. Rosjanie w czasie, gdy samoloty Su-34 działały na bardzo ograniczoną skalę nad Gruzją, gdzie miały swój debiut bojowy, potem nad Syrią, nie mieli okazji sprawdzić samolotu tego typu w warunkach pełnoskalowego konfliktu zbrojnego, więc pojawiające się od czasu do czasu usterki czy wypadki z udziałem nowych maszyn można było zrzucić na karb błędów pilota, błędów niedouczonej albo źle przygotowanej obsługi technicznej i generalnie obarczać winą za utratę samolotów wszystkich, tylko nie producenta. Sytuacja zmieniła się w momencie, gdy samoloty Su-34 zostały skierowane na wojnę międzypaństwową. Gdy nagle okazało się, że Rosjanie nie walczą z Gruzją, w której armii obowiązywał serwis na sznurku, a którą Rosjanie, gdyby chcieli, mogliby czapkami nakryć, ale z Ukrainą, która od 2014 roku do 2022 roku de facto pozostawała w stanie wojny i miała całkiem sporo czasu, żeby pewne najbardziej pilne kwestie może nie tyle wyprostować, bo to w przypadku armii ukraińskiej zajmuje bardzo dużo czasu, ale przynajmniej doprowadzić do takiego stanu, gdzie możliwa była bardzo twarda, zdecydowana obrona. Potem przyszła pomoc z Zachodu, której nawet ze zdolnościami znacznej części ukraińskich wojskowych nie udało się całkowicie opchnąć na czarnym rynku. No i w przypadku samolotów Su-34 zaczęły się duże straty. Teraz nazwijmy sobie rzecz po imieniu. Pojawienie się odmiany Su-34M, w której udało się usunąć znaczną część problemów występujących we wcześniejszej, podstawowej wersji, było między innymi tymi wszystkimi rzeczami, o których mówiłem przed chwilą, spowodowane. Natomiast pojawienie się tych samolotów nastąpiło na tyle późno, że one jeszcze nie trafiły w odpowiedniej ilości do jednostek lotniczych, żeby można było te wszystkie problemy, które występują z samolotami Su-34, przykryć. Problem rozbija się o to, że nasycenie tymi samolotami w wersji zmodernizowanej jest najdelikatniej rzecz ujmując symboliczne na tle całej produkcji samolotów Su-34 ze względu na powolny proces produkcyjny. I nie, tutaj niektórych rozczaruję. Powolna produkcja samolotów Su-34 w przypadku Federacji Rosyjskiej nie jest spowodowana sankcjami, ale całymi latami wygaszania rosyjskiego przemysłu lotniczego, który po zakończeniu zimnej wojny nie miał najmniejszego powodu do produkowania olbrzymich partii samolotów, więc był stopniowo wygaszany. Obecnie sytuacja wygląda tak, że Rosjanie mają zakłady, w których z jednej strony trzeba produkować samoloty Su-30, Su-34, Su-35 i Su-57 i to najlepiej w dużych ilościach, a z drugiej strony nie bardzo jest kim to produkować, bo brakuje doświadczonego, wyszkolonego personelu, który będzie umiał pewne rzeczy zrobić zgodnie z wymaganiami. Z trzeciej strony pojawił się kolejny problem pod tytułem sankcje, przy czym to jest akurat najmniejszy problem, bo on tylko wydłużył, ale nie zlikwidował procesu dostawy podzespołów i potrzebnej elektroniki do Federacji Rosyjskiej. Tak na marginesie to te dostawy tej elektroniki odbywają się obecnie chociażby przez Chiny, Kazachstan, tudzież inne państwa, które są po drodze, na przykład Mongolię. Kto na tym zarabia? Głównie pośrednicy. Czy koszt produkcji samolotów w Rosji wzrósł? Zdecydowanie tak. Czy jest to jakiś problem dla samych Rosjan? Nie bardzo. Biorąc pod uwagę narastający od lat kryzys na Bliskim Wschodzie, którego echa widzieliśmy w ostatnich tygodniach, to koszty rosnącej produkcji nie są dla Rosji aż takim problemem, bo cały świat za chwilę i tak przyjdzie do Rosjan po surowce energetyczne, jak zamknięty zostanie korytarz dostaw ropy i surowców energetycznych z Bliskiego Wschodu. No niestety paliwo od kogoś trzeba będzie kupić, potem przyjdzie zima i trzeba będzie kupić od kogoś gaz.
Tak czy inaczej Su-34, nazywany przez niektórych kaczuszką albo kaczątkiem, pozostaje bardzo ciekawym samolotem, który jednak wymaga dopracowania. To dopracowanie nastąpi wraz z pojawieniem się kolejnych wariantów, które na pewno będą się pojawiały, natomiast rosyjskie plany szybkiego zastąpienia samolotami Su-34 floty samolotów Su-24 i Tu-22M są na razie w sferze bardzo odległych marzeń. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Już teraz chciałbym bardzo serdecznie zaprosić Państwa na kolejny materiał na kanale, a także do zapoznania się z tymi wcześniejszymi materiałami. Serdecznie dziękuję za wszystkie wirtualne kawy, wsparcie za pośrednictwem Patronite'a YouTube'a. Listę widzów wspierających z tych dwóch platform widzą Państwo właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam do dołączenia do tego grona. Zachęcam również do wspierania projektu budowy latającej repliki samolotu RWD-6 wielkich polskich lotników Franciszka Żwirki i Stanisława Wigury. Link do całej tej inicjatywy znajduje się w opisie. Wszystkiego dobrego, cześć i czołem.